W drugim etapie musieliśmy zdefiniować dokładnie, co się działo w organizacji i w których obszarach powinniśmy skoncentrować nasze pierwsze działania. Tutaj największym wyzwaniem okazały się przeglądy wyciągu z pieców, który co kilka tygodni musiał być przeglądany i czyszczony. Podeszliśmy do tego z zespołem jak do procesu przezbrojenia, w którym oczywiście maszyny są zatrzymywane, no i tak też było w tym przypadku. I zaczęliśmy standaryzować ten proces. Od zobaczenia oczywiście tego, jak wygląda on w danym momencie, poprzez poukładanie odpowiednich scenariuszy i konkretnych działań i przetestowanie tego w drugim kroku. Jak się okazało, w rezultacie uzyskaliśmy o połowę krótszy czas takiego przeglądu, a tym samym odzyskaliśmy ogrom czasu produkcyjnego, który spowodował, że w podsumowaniu rocznym huta uzyskała ponad kilka milionów oszczędności, a tak naprawdę dodatkowego przychodu z produktów, które mogły zostać wyprodukowane w czasie odzyskanym.